Cześć, jesteśmy w Forum Przestrzenie w Krakowie na najfajniejszej imprezie z okazji Dnia Dziecka.
Jakiś czas temu postanowiliśmy zorganizować Dzień Dziecka, bo twierdzimy, że jako firma, która na co dzień zajmuje się tworzeniem gier dla dzieci, no to jest jakimś naszym obowiązkiem, ale też postanowiliśmy trochę zmienić oblicze tej imprezy i no nie ma u nas różowej waty cukrowej, nie ma różowych baloników, ale za to jest <laughs> dokładnie, ale są atrakcje, które naprawdę są bardzo, bardzo fajne dla dzieci.
Nie przebieramy się za księżniczki. Mamy kodowanie, programujemy roboty, budujemy z Lego różne konstrukcje, robimy zabawki z rzeczy domowego użytku, które są właściwie postrzegane jako zbędne. Mamy jogę dla dzieci, tor rowerowy, także dzieci w każdym wieku znajdują tutaj masę atrakcji. Widzimy, że ten format się świetnie sprawdza, więc to na pewno nie jest ostatnia impreza, jaką robimy w tym klimacie.
Myślę, że już teraz możemy zaprosić na grudniowe Mikołajki, które już teraz zaczynamy planować.
Tak,
Będzie jeszcze z większą pompą i z jeszcze większym fanem i zabawą dla dzieci. No, naszym głównym przesłaniem jest to, żeby dzieci traktować jako małych dorosłych i to staramy się robić.
dokładnie. Zapraszamy.
Zapraszamy.